Województwo śląskie to ten region, który wyróżnia industrialny charakter i nic w tym dziwnego. Przecież to właśnie w tym regionie kopalń i innych zakładów przemysłowych było pod dostatkiem. Dziś wiele z nich już nie działa, niemniej nie zostały zapomniane. Stanowią atrakcję regionu chętnie odwiedzaną zwłaszcza przez miłośników industrialu. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku hrabiowie von Ballestrem uruchomili kopalnię węgla kamiennego Castellengo w dzielnicy Zabrza Rokitnicy. Co ciekawe, sama dzielnica pamięta czasy średniowiecza. Przez stulecia Rokitnica była osadą rolną, a w dziewiętnastym wieku nastąpiła jej industrializacja. Jeden z właścicieli Rokitnicy, hrabia Franciszek Ksawery von Ballestrem, postanowił zbudować osadę patronacką. Prace ruszyły w tysiąc dziewięćset ósmym roku, a ostatnie domy zbudowano w latach trzydziestych. Łącznie osiedle robotnicze Ballestrema liczyło sześćdziesiąt cztery domy. Osiedle Ballestrema w Zabrzu zostało zaprojektowane w kształcie zbliżonym do owalu. Od północy osiedle zamyka ulica Pietrasińska, od wschodu ulica Rewolucji Październikowej, zaś ulica Szafarczyka oddziela południową oraz zachodnią część osiedla od skweru przy ulicy Krakowskiej. Na kolonie składały się domy z ogródkami, przedszkole, szkoła dla dziewcząt, apteka, łaźnia, gospoda i kilka sklepów. Jedno- i dwukondygnacyjne budynki nawiązują formą do dawnych chat górnośląskich. Co ciekawe, układ przestrzenny osiedla miał nawiązywać do idei miasta ogrodu. Jeżeli chodzi o układ osiedla, to nie brakuje w nim obiektów wolno stojących, zgrupowanych szeregowo o niskiej zabudowie mieszkaniowej. Przebywając w tym niezwykłym miejscu, warto zwrócić również uwagę na zróżnicowaną technologię budowy, a także detale, które zdobią budynki. Z pewnością można tutaj spotkać typowy mur pruski, a nawet konstrukcje stalowe wykonane ze stalowych płyt odlanych w zabrzańskiej hucie Donnersmarcka. Warto zauważyć, że w czasach powstania osiedla było ono uważane za jedno z najnowocześniejszych osiedli patronackich nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Dziś osiedle to jest jednym z najlepiej utrzymanych osiedli patronackich na historycznym Górnym Śląsku. Żeby je zobaczyć, wystarczy wybrać się w podróż pociągiem linii S jeden Gliwice-Częstochowa, do czego zachęcamy.